Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie, ja i nasz kącik relaksacji w specjalnym odcinku. Ten odcinek będzie o czymś, co jest bardzo bliskie mojemu sercu, co stosuję w moim gabinecie i co bardzo lubią moje klientki. Będzie o muzyce. Ale nie o muzyce z płyty, tylko o muzyce z instrumentów wibracyjnych. Żyjemy w wielkich miastach, jesteśmy otoczeni przeróżnymi dźwiękami. Niektóre dźwięki wpływają na nas pozytywnie, ale hałas jest tak ogromny, że wpływa na rozregulowanie naszych systemów nerwowych. Musimy bardzo uważać na to, co wpuszczamy do naszego organizmu, czego słuchamy. Jeżeli zamkniecie oczy, to na pewno będziecie potrafiły wysłuchać tych dźwięków, które są wokół nas, bardzo blisko. Ja w tej chwili słyszę szum dyfuzora, w którym są olejki. Na pewno będziecie potrafiły wysłuchać dźwięków, które są dalej i jeżeli się skupicie, to również ten najdalszy. I bardzo ważne jest, żeby stworzyć przestrzeń wokół siebie w taki sposób, żeby dźwięki układały się w muzykę, która wpływa w sposób relaksacyjny na nasze ciała, na nasz organizm, na naszą psychikę, tak naprawdę poprawia nasze samopoczucie. Dzisiaj oferta instrumentów wibracyjnych jest bardzo szeroka. Często nie wiadomo, co kupić, bo nawet nie wiemy, że takie rzeczy istnieją. Moimi ulubionymi instrumentami są dzwonki koshi. Są to dzwonki himalajskie. Ja mam tutaj dwa, ale są cztery. I są to dzwonki, które odpowiadają żywiołom. Ja mam żywioł wody i żywioł ognia. I dlaczego to jest takie ważne, że one odpowiadają żywiołom? No, cóż takiego może robić ogień? Ogień może spalić w naszym życiu wszystko to, co jest niepotrzebne, ale jednocześnie daje nam ogromną energię do kolejnych działań. Dzwonek koshi składa się z 7 pręcików i uderza w nie maleńka blaszka, wydając z tych pręcików dźwięki. Jest tylko tak naprawdę 7 dźwięków, które układają się w przepiękną, delikatną muzykę. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ta muzyka dla każdej osoby jest inna. Posłuchajcie, można głośniej lub ciszej. Jest to muzyka, która nas otula, pieści nasze zmysły, daje nam spokój i relaks. Drugi dzwonek, który mam, to jest dzwonek koshi woda. I znowu możemy się zastanowić, co żywioł wody robi. Woda zabiera to, co jest niepotrzebne. Woda może działać bardzo intensywnie, jest niebezpieczna albo może cichutko sobie płynąć. Bez wody nie ma życia. W wodzie tworzy się życie i woda jest życiem.
Dzwonek ma przepiękny dźwięk, koi nasze zmysły, daje relaks. Dwa dzwonki razem dają nam niepowtarzalne dźwięki, cudowną melodię. Zobaczcie w swoich domach, czy macie tego typu instrumenty. Kiedyś dzwonki napędzane wiatrem były bardzo modne. Może warto je wyjąć i posłuchać ich dźwięków. Kolejne instrumenty, których używam w moim gabinecie do tak zwanej muzykoterapii dogłębnie komórkowej, to są kamertony. Kamertony służą do nastrajania instrumentów muzycznych. To są kamertony medyczne, jest ich cała gama. Każdy z kamertonów wydaje dźwięk o odpowiedniej długości fali. Jeżeli nasz organ wewnętrzny potrzebuje podnieść wibrację, to wchodząc w rezonans z takim dźwiękiem, podnosi swoje wibracje, czyli tak naprawdę ma więcej energii. Kamertony służą do poprawy pracy organów wewnętrznych, ale też mogą służyć do wytwarzania specjalnych dźwięków, które na przykład działają na synchronizację dwóch półkul. Kamerton G i C wzbudzone razem tworzą tak zwaną kwintę czystą, która jest najczystszym dźwiękiem w przyrodzie, we wszechświecie i w nas samych. I kilka minut słuchania takich dźwięków, czyli tak naprawdę kąpieli w dźwiękach, daje taką synchronizację dwóch półkul, jak kilkadziesiąt minut bardzo głębokiej medytacji. Kilka minut słuchania dźwięków kamertonów daje nam spokój w duszy, daje nam wyciszenie emocji, daje nam poprawę funkcjonowania organów wewnętrznych. Mam jeszcze jeden bardzo ciekawy kamerton, kamerton o długości fali 528. Kamerton o długości fali 528 jest to kamerton, który służy do naprawiania DNA. Inżynieria medyczna stwierdziła, że właśnie fala o tej długości 528 jest falą, która potrafi naprawić DNA. Słuchanie takich dźwięków wpływa bardzo kojąco na nasze emocje, bardzo poprawia samopoczucie, bardzo uwalnia emocje zamrożone w ciele. Sesja z kamertonami jest to niezwykła przygoda. Jest to niezwykły relaks, jest to coś takiego, czego my nigdy tak naprawdę w życiu nie przeżyliśmy.
Kolejnym instrumentem, który używam w moim gabinecie i słuchanie tego instrumentu daje ogromną przyjemność, to jest tak zwany kij deszczowy. Kije deszczowe przywożone są jako pamiątki z Peru i z Meksyku, ale mój kij deszczowy jest niezwykły. Na zamówienie muzyków, którzy grają muzykę indyjską, został wykonany dla nich w Peru. 10 lat ten kij był używany w profesjonalnym studio nagrań muzycznych. Dla mnie jest to niesamowity relaks, który przypomina mi spacery po morskiej plaży albo momenty, kiedy stoi się przy wodospadzie. Kij deszczowy działa w taki sposób, że przesypują się w nim drobinki, pewnie muszli, jakieś ziarna. W kiju deszczowym każdy usłyszy to, co chciałby usłyszeć. Jego dźwięk może być bardziej albo mniej intensywny. I podobnie jak zapachy, dźwięki również przywołują z naszych wspomnień bardzo piękne chwile. Jeśli zamkniecie oczy, to na pewno potraficie sobie wyobrazić jakieś fajne dni na wakacjach, spacery morską plażą lub górskie wodospady. Poszukajcie w swoich domach instrumentów, które wydają dźwięki bliskie waszemu sercu. Zostawiam Was z tą muzyką i proponuję, żeby zastanowić się, jakie dźwięki są dla Was miłe, jakie dźwięki dają Wam relaks, co tak naprawdę lubicie. Napiszcie w komentarzach, jaką lubicie muzykę, co Was uspokaja, co Was wycisza. Dziękuję Wam serdecznie za udział w tym specjalnym odcinku i zapraszam na nasze następne spotkania.